Kiedy myślimy o ikonicznych postaciach Hollywood, bardzo często na myśl przychodzi Gene Hackman. Ten niezwykle utalentowany aktor przez lata zdobywał serca widzów swoimi niezapomnianymi rolami, pozostaje w pamięci jako jedna z największych gwiazd kina. Pięciokrotnie nominowany do Oscara, a w efekcie dwukrotnie nagrodzony tym prestiżowym wyróżnieniem, Hackman pozostawił po sobie niezatarte ślady w historii filmowej. Niestety świat obiegła smutna informacja, która wstrząsnęła fanami oraz przyjaciółmi artysty. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku Gene Hackman, jego żona Betsy Arakawa oraz ich ukochany pies zostali znalezieni martwi w ich rezydencji w Nowym Meksyku. O tej tragicznej sytuacji poinformowała policja hrabstwa Santa Fe, która przybyła na miejsce zdarzenia w okolicach godziny trzynastej czterdzieści pięć. W momencie przybycia zastępców szeryfa pod adres przy Old Sunset Trail w Hyde Parku potwierdzono, że doszło do zgonów, brzmi fragment oficjalnego oświadczenia w tej sprawie. W odpowiedzi na te dramatyczne wydarzenia szeryf hrabstwa Santa Fe, Adan Mendoza, odniósł się do sytuacji, zapewniając, że trwające badania nie wykazały, iż przestępstwo miało miejsce. Jest to aktywne śledztwo, jednak w tej chwili nie uważamy, że w sprawę zaangażowane były osoby trzecie, wyjaśnił lokalnym mediom. Informacje te dają pewną nadzieję na wytłumaczenie tej nieprzyjemnej sytuacji, jednak smutek po stracie tak znaczącego artysty pozostaje w powietrzu. Elizabeth Jean Hackman, ich córka, również zabrała głos na temat przyczyny śmierci rodziców. Według niej możliwą przyczyną tragicznej śmierci małżonków mogło być zatrucie tlenkiem węgla. Hackman i Arakawa poznali się w połowie lat osiemdziesiątych, w czasach, gdy młoda pianistka pracowała na siłowni, a Hackman był już znanym aktorem, którego największe osiągnięcia były jeszcze przed nim. Ich historia miłosna była piękna, mimo że wzbudzała kontrowersje ze względu na znaczną różnicę wieku, ponieważ Betsy była o trzydzieści jeden lat młodsza od swojego męża. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku postanowili się pobrać i osiedlili w Santa Fe. Gene Hackman zasłynął dzięki swoim wyjątkowym rolom w takich filmach jak Bez przebaczenia, Mississippi w ogniu, Francuski łącznik oraz O jeden most za daleka. Jego odejście w wieku dziewięciu dziesiątek lat pozostawia ogromną lukę w świecie sztuki filmowej i w sercach wszystkich, którzy mieli okazję podziwiać jego talent. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wspominać go z szacunkiem i wdzięcznością za wkład, jaki wniósł w historię kina.